To, o czym mówimy, nie jest jedynie abstrakcyjną teorią, lecz rzeczywistym kierunkiem, w którym zmierza rozwój pieniądza na świecie. Programowalny pieniądz to nowoczesna forma środków płatniczych, która pozwala na wprowadzenie ograniczeń w korzystaniu z pieniędzy bez konieczności wydawania oficjalnych zakazów czy komunikatów. Dzięki tej technologii wybrane transakcje mogą być po prostu blokowane, a użytkownik nie otrzymuje żadnego wyjaśnienia ani informacji o przyczynie odmowy. Mechanizm ten działa w sposób dyskretny, nie wymagając rozmowy ani nakładania kar. W praktyce oznacza to, że dostęp do własnych środków może być ograniczony w sposób niemal niezauważalny dla użytkownika. Taka subtelność sprawia, że kontrola nad przepływem pieniędzy staje się bardziej ukryta i trudniejsza do wykrycia. To, o czym mówimy, nie jest jedynie abstrakcyjną teorią, lecz rzeczywistym kierunkiem, w którym zmierza rozwój pieniądza na świecie. Zmiany te mają już swoje odzwierciedlenie w praktyce i wpływają na codzienne funkcjonowanie gospodarek. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć te procesy oraz ich konsekwencje, warto sięgnąć po pełne wyjaśnienie dostępne w filmie na naszym kanale. Tam znajdziesz szczegółowe omówienie i przykłady z życia wzięte.